Dawno mnie tu nie było. Postanowiłam, że wrócę na ostatnie 10 dni vlogmasów, ponieważ jest 14 grudzień, a moje życie ostatnio polegało na tym, że trenowałam i chodziłam do pracy i nic większego się nie działo, więc nawet nie chciało mi się nagrywać YouTube'a. Jak widzicie dalej moja kuchnia jest jaka jest, czyli dwie żarówki bez kloszy i obdrapane ściany, ale pracujemy nad tym. To jest już w toku rozmów. I z nowości to zostałam sportowcem, bo kupiłam w końcu Garmina i wymieniłam z Apple Watcha, ale tylko dlatego, że Apple Watch się strzaskał i szczaskał, szczaskał, nie działa ekran. Poszłam zrobić interwały, ten zegarek się wyłączył. Także postanowiłam wrócić na ostatnie dni. I powiem tak, gorszego tygodnia treningowego niż ten, to ja chyba w swoim życiu nie miałam. Na pewno miałam. Od poniedziałku, bo nie zrobiłam treningu, do dzisiejszego dnia, bo zrobiłam sobie budzik na 6:30, żeby wstać i pobiegać. Ze względu na to, że ja wczoraj zrobiłam jeden trening siłowy, był całkiem spoko, ale później poszłam na bieżnię i ja się już źle czułam przed pójściem na tę bieżnię, na stadion. Stwierdziłam, że ja pójdę na ten stadion, żeby zobaczyć, czy ja się na pewno źle czuję. I wyszło z tego stadionu 3 km i z każdym 400 km biłam się z myślami, czy ja na pewno dam radę pobiec jakby kolejne 400 metrów, bo ja chciałam dobić chociaż do 5 km, no bo jak to wygląda na tej Strawie? 3 km? Jeszcze z tempem 5:16, no bez przesady, to była dopiero rozgrzewka. Trudno, no stwierdziłam, że właśnie pójdę dzisiaj rano pobiegać, ale wstałam o 6, przebudziłam się, a o 3 jeszcze szłam z Gizmo na podwórko, bo piszczał. No więc po prostu nie poszłam rano biegać. Może pójdę później. Mój problem chorobowy wynikał wczoraj z moich, był związany z moimi jelitami. Więc idę zaraz z moim bratem na śniadanie do Katowic. No i ja znowu nie wiem, nie? Czy to śniadanie siądzie, czy ono nie siądzie, czy ja dzisiaj pójdę zrobić trening z Hyroxa, czy ja pójdę później pobiegać, czy ja jednak nie pójdę. Wszystko wyjdzie w praniu. 15 już nic nie jadłam, zrobiłam sobie detoks, biegać byłam o 18:30, nie skończyło się to dobrze. Później wypiłam jakąś herbatę, wzięłam lekarstwa, no i ogólnie strasznie mnie boli żołądek dzisiaj. To może być też spowodowane tym, że ja w ostatnim czasie trochę słabo jadłam. Jakiś Max Burgers, burger Drwala, jakieś frytki, pizza co chwilę, dużo słodyczy zjadłam w ostatnim czasie, jakieś żelki w szafce na siłowni. To już trwa dłuższy czas. Aczkolwiek no...
Chciałam po prostu troszkę przybyć tłuszczyku, żeby mieć siłę. No i na pewno też to jest tak spowodowane tym, aczkolwiek biorę maślan sodu Reviflora, co znalazłam w szafce. Biję się z myślami, czy po tym poście, który sobie teraz zrobiłam, czy wypić dzisiaj rano kawę, ale ja nie umiem funkcjonować bez porannej kawy, dlatego zrobimy po prostu test. Na szczęście idę tam tylko z moim bratem. No to nie jest zbyt normalne, że ja o tym mówię. Robię odkrycie. Ostatnio się przerzuciłam na kawę rozpuszczalną i właśnie ostatnio mam teraz Nescafe Classic, bo to trzeba zawsze mieć. Nescafe Espresso Intenso, bardzo dobra była, ale znowu za mocna. To już sobie wolę zrobić kawę w ekspresie po prostu. Później dostałam Davidoffa Creme Intense i to zapoczątkowało moją miłość do kawy kremowej, po czym poszłam do Lidla i była taka kawa rozpuszczalna kremowa o smaku karmelowym. No i były promocje jakieś, a ta kawa i tak była tania, więc kupiłam Bellarom z marka Lidlowska, kawa rozpuszczalna, kremowa, intensywność bardzo słaba. Zmieszam tą kawę z tą kawą i jest bardzo dobra w smaku. No i oczywiście mamy to wszystko w kubku, ale ten kubek jest za duży w sumie. No ale boli mnie żołądek już tak od godziny właśnie 6 jak wstałam. Ale mam wrażenie, że z głodu. Wcześniej robiłam sobie ten post przerywany i ja się na nim świetnie czułam. Tylko troszkę mi się zmienił tryb dnia. Ja nie mam już czasu tak jeść. Dużo jem takich rzeczy typu królow, low carb z płatkami, z granolą i jakimś owocem, albo jest to, nie wiem, jakiś jogurt pitny z bułką i bardzo dużo mam teraz takich posiłków. Nie chce mi się gotować, a później idę do sklepu szybko i biorę jakieś tam najmniejsze zło. Dużo na biało, nie? U mnie to nie jest zbyt dobre, więc muszę to po prostu zmienić. Stanley z Action. To był tak dobry zakup. To serio pomaga w piciu wody, z którym nie miałam problemu.
A to jest co, kurczak?
Kurczak?
Kurczak.
Ja mam chyba jakąś rybę po grecku tutaj.
Na szczęście kurczak. Kurczak albo coś w stylu kurczaka. Ale mega dobre.
No.
Aż się rozlatuje. Tej lasagne jestem ciekawa. Ale nie wzięłam, bo nie chciałam, żeby wyglądało, że jestem jakaś taka przepadzita. Pasztet.
To weź sobie bajsa tej lasagne.
O Jezu, ale dobry pasztet. Ale to dlatego, że kocham pasztet może. Ale dobra lasagna. Jestem ciekawa, co to jest to śląskie.
On mówił, że z kapustą jakąś?
Bo to są chyba ściepy z całego tygodnia i oni te ściepy zrobią w jedną całość.
Może tak być w sumie.
No bo, o Jezu, ale dobra. To są placki z czerwonej kapusty. Z jakimś sosem. O Jezu, ale pyszne. No bo patrz.
Z czerwonej kapusty.
To tylko wiesz, dodasz jajko, mąkę i już robisz placki. Cacyki, no to jogurt grecki. A papis to? Jest tu bardzo dużo ludzi. Niedziela handlowa. Troszkę przytłaczające. Duży? Nie tego się spodziewałeś?
Myślałem, że jest mniejszy, ale jak się go poskłada, to będzie ok.
<laughs> No, są tam złożone właśnie specjalnie, żebyś mógł sobie...
Żebym mógł sobie kupić złożony? No właśnie, chyba nie.
<laughs> Prawie to miałam na myśli.
No papi, jak ty teraz?
A co to jest?
Trochę samla, <laughs> trochę mała się wydaje. Ale powiedz sama, no.
O. Mam ci powiedzieć, co sądzę o samli?
Chcesz, to możesz powiedzieć, no.
No jest klasyczna. Widziałam taką w polskich domach.
Ja też. Jakby samla się zawsze przyda. Kosztuje 7 zł, no to proszę cię, 7 zł.
Teraz idziemy zobaczyć Plockbanka. Sama jestem ciekawa, co to jest Plockbank, jak wygląda. O!
Ej, w ogóle ten system też mi się podoba, zobacz. Bo to wkładasz i...
Ale to jest forter, tak. Proszę to wymówić po duńsku?
Fuder tro.
Furtro.
Foder tro.
No fajny system, jakbyś był... No. A widzisz, już taka niestabilność trochę zaszła.
No tak.
Że trochę do przodu i już się przewróci. Vlogsbank, Vlogsbank. O, to też na przykład fajne.
O, to mam w domu już.
Ale masz już to w domu.
No, na biurku to mam zamontowane.
Fajne. Takie.
Volkswaga nie ma, więc nas już też nie będzie w tym sklepie.
No ale co to jest Flexbank? Ojej. Może to dobrze. Ale jak wygląda Flexbank?
Jest jak pudełko.
Ale jakie? Pokaż.
Pojemnik taki biały. A, bo to z dziurkami ma być.
No i masz. No to to będzie takie małe na biurku.
3 złote. Volkswagen za...
Jeszcze żółta cenówka. Ja doszłam do wniosku, że zacznę od drzwi w przedpokoju i właśnie przyjechałam do Castoramy i chcę kupić drzwi i stoję już tutaj chyba pół godziny i <laughs> nie wiem, jak mam znaleźć drzwi. W ogóle to się boję, że kupię na przykład otwierane na złą stronę. Dobra, może nie, ale że zły rozmiar. Ale w ogóle nie ma nigdzie Credis. Nie ma nigdzie drzwi Credis. Mi się podobają Credis. To są takie. Te. Tylko chciałabym z takimi prześwitami mlecznymi. Nie wiem, może się uda. Update co do drzwi to nie zostały kupione, ale zostało przeglądnięte centrum, Action, Teddy i tak dalej. Poszłam do Lidla, bo były w kuponach choinki. No ale jest godzina 14:30, więc choinki były tylko w kuponach. No i tak mi się nie chce iść na żaden trening dzisiaj. Mam taką niemoc totalnie. Ten tydzień jest tragiczny, naprawdę jest tragiczny. Już trzeba się było zebrać o tej 6. Mam coś takiego w głowie, że no dobra, no odpuszczę sobie tą niedzielę, no to nic się nie stanie. No a z drugiej strony mam tak, że kurde, no zawsze to jest jeden trening mniej, nie? Zawsze każdy trening przybliża cię do celu, więc kupiłam Active Plush. W dwóch tabletkach jest 200 mg kofeiny. Wzięłam 3 tabletki. Rozpuściłam w wodzie rodowitej z Roztocza, delikatnie gazowanej. No i to był ten problem, że ona jest gazowana. I teraz jedyne, co mi się chce, to zżygać, a nie iść biegać. Zaraz się wyklaruje mój dzień, ale na pewno jeszcze dzisiaj trzeba przystroić mieszkanie. Muszę powiedzieć, że plusz faktycznie zadziałał i zaraz zbieram się na bieganie, bo jest 6,6 stopnia. To jest bardzo dobra pogoda do biegania. Ja dostałam energii.
I mam 10% baterii. Robimy open box. Haul zakupowy. Kupiłam teraz taką granolę bez cukru, bez dodatku cukru z Lidla, ale ostatnio miałam tą granolę z Biedry pełnocukrową i była przezajebista naprawdę, z takimi ciasteczkami Oreo. Robiło to robotę i z białą czekoladą, która smakowała trochę jak cytryna, także sztos. Ja jestem uzależniona od granoli i jak kupiłam ostatnio tamtą granolę, to otworzyłam już ją w sklepie i zaczęłam ją jeść w sklepie, dlatego jest to trochę niebezpieczne i z takiego oto też powodu chowam ją na szafki. Na szafki, żeby nie było do niej takiego łatwego, bezpośredniego dostępu. W stanie tygodnia jestem o niej, na przestrzeni tygodnia jestem w stanie o niej zapomnieć. Miałam ochotę na słodkie, jak byłam w Lidlu, więc kupiłam też te batony musli, jogurt i truskawka. Jednego już zjadłam, pewnie zjem jeszcze jednego. Ich jest 8 i w jednym batonie w 25 gramach jest 101 kalorii. Też dam to na szafkę, żeby nie wjebać po prostu więcej niż dwa dzisiaj. Kreta, bo ostatnio poszłam na taniość i kupiłam taki lidlowski udrażniacz rur. Powiem szczerze, że nie byłam do końca z niego zadowolona i jednak kret to kret, płacisz 10 zł więcej, ale ja przetestowałam i ja już wiem, za co płacimy 10 zł więcej. Ostatnio byłam w Ikei i kupiłam taką miskę, bo były tylko miski zostały z tego zestawu całego, a jest po prostu przepiękny moim zdaniem. Naprawdę, no nie wiem, mi się to tak podoba totalnie. Te ciapki. Super wygląda na tym jedzenie. Była dostawa, dali talerz, więc wzięłam też talerz duży. Ja ogólnie mam wszystkie talerze z innej parafii, bo tak lubię. Herbata zimowa. Zimowy sekret. Ostatnio miałam herbatę o smaku grzańca i wszyscy moi goście, którzy do mnie przychodzili, czyli 3 osoby, były bardzo zadowolone z smaku grzańca. Teraz będą mieli do testowania herbapol, herbaciany ogród, twaróg, ponieważ jak wrócę z biegania, to zjem sobie twaróg z miodem i taki będzie posiłek potreningowy. No to muszę to przetestować na wizji. To się tak wbija w zlew i wychodzi brudne to, co jest w zlewie. Także przetestuję to na wizji, bo jestem bardzo ciekawa, jak to działa. Plusz, który już mówiłam o tym pluszu. Munsy, ale truflowe. Truflowe munsy ziemniaczane leżały przy kasie. Kocham trufle, także przetestuję. Taki słoik, żeby Żeby wsadzić do tego słoika wszystkie od Gizmo smakołyki, tą jego kostkę soft z mięsa sarny, ponieważ ona strasznie śmierdzi i ja ją wsadziłam tam, gdzie mam wszystkie szaliki i tak dalej i teraz <laughs> wszystko mi śmierdzi kostką z sarny. Ale też schowam mu tutaj z kalendarza misiu i resztę takich. Mój tata mu zrobił taką paczkę po prostu, paczka niespodzianka i mu kupił różne rzeczy i tutaj powrzucał. Także no i jeszcze jakiś Brit tutaj mamy, co dostał od pani w zoologicznym za to, że jest słodkim psem. Więc Brita też tutaj sobie wrzucimy. No i tak oto się utworzył słoik dobroci dla Gizmo. A chcesz? A chcesz sobie coś wybrać? A dostaniesz tutaj. Co dostaniesz? Proszę. Ja ostatnio stwierdziłam, że chcę dodać kolorów w moim mieszkaniu, dlatego też taki talerz w plamy. I kupiłam taki zaparzacz. Aha, i jeszcze dwa olejki. Bloom Story, jakiś kwiatowy i Fleur de Musk. I don't know. Kupiłam gumy, bo miałam ochotę na coś słodkiego i myślałam, że jak kupię gumy, to mi przejdzie ochota. Aczkolwiek musiałam kupić batoniki, jak już wiemy. I musiałam zjeść. Do mojej czołówki, bo ostatnio jak poszłam biegać, to ubrałam czołówkę, a się okazało, że ona jest wyładowana, skończyły się w niej baterie, więc kupiłam baterię. Następnie worki na śmieci cytrusowe. Ale nie pachną jakoś bardzo, ale mają pachnieć cytrusem. No i do mojego podgrzewacza, a nie zaparzacza, coś mi właśnie nie pasowało, kupiłam wosk. Bardzo ładnie pachnie. I to tyle z mojego haulu zakupowego, a teraz idę biegać, póki jest jeszcze godzina jasno. Ja od jakiegoś czasu ciągle szukam laci. Lacie to u nas na Śląsku są papucie. I wiecie co? Mam taką szczelinę tutaj między łóżkiem. Kurwa, kupiłam sobie gwiazdę, jak świątecznie. Taką szczelinę. I tutaj są jedne lacie, drugie lacie. No i teraz wyciągnęłam trzecie lacie, no bo nie umiałam tamtych znaleźć. No. No i tyle. Nie o tym, idziemy jeść, ale zanim zjemy, to Gizmo musi otworzyć kalendarz adwentowy. Tak? A który dzisiaj jest? Chodź, bo będziesz musiał robić siat. Ważne, żeby wszyscy to widzieli. 14. Moja mama jeszcze kupiła dla Gizmo jeden kalendarz adwentowy, więc jak pójdziesz do babci, to chyba 24 dostaniesz ten kalendarz adwentowy. Bo na razie się do babci nie wybieramy.
Kurde, w tym kalendarzu są ciągle te same rzeczy. I tylko mnie to rusza, <laughs> bo dla niego to jest bez różnicy. A mnie to strasznie rusza. Siad. No. Niedobra? No nic. Kalendarz adwentowy odkładamy na jutro znowu, a tą drugą po prostu schowam do słoika. No piękny ten słoik, jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. No. Tak. A teraz czas na twaróg. W ogóle do tego nie posprzątałam. Chciałabym pojechać dzisiaj po te światło, bo mnie to strasznie razi. Zawsze jak nie mam gdzie czegoś schować, to chowam to na przód szuflady z sztućcami. Na przykład kupiłam gumy do żucia, pięciopak, Action. No i teraz je chowam właśnie albo tutaj, albo do komody na buty. To są dwa miejsca, w których chowam rzeczy. No ta miska jest piękna. Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że jak się człowiek wyprowadza z domu, to właśnie ma później obsesję na punkcie jakichś ścierek do kuchni, albo kubków, albo no przecież ja dzisiaj widziałam w Ikei tak piękny kubek, taki niebieski i mój brat mówi, bardzo ładny kolor, a jakaś pani mówi, patrzcie jakie ładne, w jakim ładnym kolorze kubki. No i ona ewidentnie mieszkała sama. Ten plusz bardzo polecam. Dodał mi mega energii. Od razu sobie wezmę glutaminę i kreatynę. Niestety skończyła mi się kreatyna z Prozis, więc biorę z All Nutrition. Zawsze jak mam tą żarówkę nad sobą, to czuję się, jakbym miała wpadać na jakiś pomysł zajebisty. Ale tak nie jest. Twaróg, jeszcze mam jeden stary w lodówce, ale to znaczy nie stary, on jest dobry, bo ja go otworzyłam jakieś 2 dni temu. Jest taka różnica, że tamten jest z Biedronki i to jest ten taki bardziej mokry, a ten jest bardziej suchy i ja mam ochotę na bardziej suchy. I chciałam Wam pokazać, bo mój brat ostatnio u mnie mieszkał i żywił się codziennie, bo skończyły mu się pudełka z Wikinga, catering, nie, z Brokuła. I żywił się codziennie jakimiś Nie, penne w sosie bazyliowym, tym z Lidla. High protein. Później zaczęły wlatywać jakieś inne gotowce, typu sajgonki i tak dalej, a później jakieś inne rzeczy w ogóle high protein. Zmienił sklep z Lidla na Auchana, Oszą, Oszołom, czy jakkolwiek to się wymawia. I kupił takie rzeczy, to jest firma Łosoś Ustka, high protein, sałatka z tuńczykiem a la Italia, sałatka z tuńczykiem hiszpańska paella, 19 gram białka, 16 gram białka i było jeszcze takie sałatka z tuńczykiem ale curry. To ogólnie ma spoko makro, bo tutaj jest 160 gram, w 100 gramach jest 11 gram tłuszczu, 10 gram węgli i 12 gram białka. No dobra, nie jest to jakiś przezajebisty makro, bo jest więcej fatu niż... Bo to jest pewnie tuńczyk w oleju. No nie jest to napisane, ale wydaje mi się, że jest w oleju. Tutaj mamy kolejny produkt. Nie jest to produkt high protein, ale jest napisane źródło białka. Ze względu może na to, że jest to mięso, tak? Więc ciężko, <laughs> żeby nie było to źródło białka, skoro mamy tutaj Devolaja. Devolaja, który pewnie jest z kurczaka. Tutaj mamy w 100 gramach produktu 115 kalorii i 5 gram fatu, 9 gram węgli i 6 gram białka. Więc takie mniej więcej zrównoważone. Na pierwszym miejscu mamy marchewkę z groszkiem. Wygląda to tak. <coughs> Za duży ten karminadel nie jest, ale mamy dużo groszku z marchewką. On już się wyprowadził, już sobie wynajął nowe mieszkanie, ale ja mu tego ruszać nie będę. Zostawię mu. Tylko jestem ciekawa jednej rzeczy. Pasztet. Byliśmy dzisiaj na śniadaniu w Amforze. Ja uwielbiam pasztet. Jestem fanem pasztetu. Ostatnio jak u moich rodziców było szkolenie i robiliśmy pasztet z wątróbki, no to ja zjadłam pół takiej patery pasztetu, bo kocham pasztet. No a on kupił pasztet, kupił go tylko dlatego, że było na nim high protein i było na nim ratujemy. Cena została obniżona o jakieś złoty 40. I ja kocham pasztet, dlatego ja już kiedyś patrzyłam na ten pasztet. To jest pasta z tuńczyka. Ja jebie. Pasta z tuńczyka, siła czarnuszki. Ej, ja cały czas miałam nadzieję, że to jest pasztet i że on kupił pasztet. Ja mu to chciałam zjeść. To jest w ogóle ważne do maja 2027. Po pierwsze, jak bardzo to jest przetworzone. I tutaj proces przygotowania twarogu. Ej, stwierdziłam, że dodam jeszcze tej granoli, bo muszę już ją przetestować. I w ogóle ona ma... To jest idealne, to jest najlepsze, co może być w granoli, jak granola ma takie duże kawałki.
No. Grunt to cieszyć się z małych rzeczy. Kasia mi zawsze powtarza, że trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Dlatego mam małego psa i codziennie jestem szczęśliwa. Czuć, że nie ma cukru. No, powiem tak. Ta z Biedry, kalorycznością podobnie, a miała cukier. No trudno. Ogólnie spoko. I tutaj sobie sterujesz. Tutaj możesz przybliżyć.
Jak tym steruję?
Ale jak tutaj naciśniesz, to oddalasz i tam.
A czym się zaczyna nagrywać? Tym kółkiem?
Już się, jak czerwona jest.
Aha.
Nie wiem, czy to się wstrząsa. Tak, shake the cup, Rozenek. Rozenek, patrz i ucz się. Open, jest open. No i patrz, i teraz będzie cała magia. Fuj! Eee! O! Ale ciebie w ogóle.
<laughs> Pierdolę.
Zajebiste, nie? Widziałam na TikToku. No i co, i teraz mam to spłukać z powrotem? Nie wiem, co się teraz z tym ma dziać.
To nie jest napisane?
Stop the foam after... I nie, no nie napisali, co mam z tym zrobić. <laughs>
Może to tak już ma zostać.
Dobra, widzowie. Produkt jest zajebisty. Polecam. 12 zł deals. Tylko nie wiem, co teraz z tą pianą. No, dobra. Możesz akcję.